Studio Prób to jest yy, miejsce, w którym się bardzo dużo nauczyłem, o czym nie, myśla, nie myślałem, że aż tak dużo. Jest to bardzo intensywne, dużo dają te trzydniowe spotkania. Nagle się okazuje, że człowiek, pracując nad jedną sceną, dowiaduje się tylu rzeczy, jakby się postarzał o dwa trzy lata. I nauczyłem się myśleć obrazem bardziej, o czym nie myślałem. Ja gdzieś tam dobrze słyszę tekst, ja jestem po ośmiu latach szkoły muzycznej, więc dobrze jak piszę te teksty, to sobie też gram. Ale nigdy wtedy nie myślałem obrazowo, w teatrze się tak nie do końca pracuje, raczej się skupia na bohaterze. Tu oczywiście też to jest, ale ten obraz jest, to jest jednak sztuka opowiadania obrazem, to jest obraz. Mój projekt ma tytuł Syntol. Historia opowiada zmagania młodego chłopaka, który chce zostać kulturystą. W całych tych jego przygotowaniach do zawodów pomaga mu jego babcia. To jest tragikomedia. Oczywiście zawody to wszystko jest trochę pretekstem do tego, żeby, żebyśmy się spotkali z tą parą.
Jak?
Kocha mnie.